Witam Cię, człowieku rozumny. Czy The Hater to jest zły film? Zły? Nie. Ale według mnie to w ogóle nie jest film. Zanim jednak przejdziemy do rzeczy, chciałbym powiedzieć, że mój kanał istnieje dzięki wsparciu widzów. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wspierają finansowo rozwój mojego kanału. Jeżeli ktoś chciałby dołączyć do tego grona, to szczegóły są pod filmem. Mam nadzieję, że praca, którą tutaj dzisiaj wykonałem, wyda Wam się ważna. Na dzieło pod tytułem The Hater trafiłem przypadkowo. Wszedłem na Netflixa i na stronie głównej w polecanych, tam numer 4 w Polsce zdaje się, The Hater. Zobaczyłem sobie, co to jest. Zobaczyłem Macieja Stuhra grającego polityka. Od razu wiedziałem, że prawdopodobnie warto obejrzeć ten film, ponieważ wtedy jeszcze myślałem, że to jest film. W historii mamy głównego bohatera, ma na imię Tomek. Tomek wylatuje ze studiów prawniczych za plagiat. Do tej pory utrzymywała go na zasadach jakiegoś stypendium, to jest chyba dalsza rodzina, rodzina takich bardzo postępowych liberałów z Warszawy.
Całe miasto jest zablokowane przez tych debili.
Ale nie mów tak. Ja nie lubię, jak się tak o ludziach mówi.
Kto by pomyślał, że w XXI wieku faszyści wyjdą na ulicę? No?
Tomek ukrywa przed nimi fakt, że wyleciał ze studiów, żeby dalej otrzymywać te pieniądze. Jednocześnie podkochuje się w córce tych państwa.
I dodaj mnie do znajomych.
Pewnie, to wyślij mi zaproszenie.
Już to zrobiłem. 7 lat temu.
Kręcąc się wokół tej dziewczyny, zaczyna w nim rosnąć zazdrość w związku z otoczeniem tej dziewczyny. Spójrzmy.
A co studiujesz?
Fashion design.
Spoko, a wy?
My też, tylko że my w Londynie, on w Nowym Jorku.
Gratuluję.
Jak więc widzimy, środowisko takie liberalne, postępowe, fajne środowisko, lata ciągle za granicę na studia, to są fajni ludzie. Nasz Tomala nie za bardzo czuje się jednym z nich, ewidentnie odstaje, natomiast no, zaczyna się w nim rodzić frustracja z tego tytułu. Jednocześnie rośnie jego afekt do tej dziewczyny. Na imprezie, na której ta dziewczyna tarza się po podłodze i potem ma zupełnie czyste ubranie, wiecie, tak jest w klubach warszawskich, że turlasz się po podłodze, wstajesz i wszystko jest super, dochodzi między nimi do czegoś takiego. By dosłownie za chwilkę doszło do czegoś takiego.
Mala, jeszcze zatańczymy.
A, jasne.
W naszym prawicowym Tomku powstaje frustracja. Nie tylko jest gorszy, ewidentnie odstaje od tego postępowego, fajnego takiego towarzysza, natomiast również no, ten zawód miłosny powoduje ewidentnie narastającą frustrację. Równocześnie dostaje pracę w firmie, która zajmuje się czarnym PR-em.
Nie wiedziałem, że robimy politykę.
Jest to firma, która jest po prawej stronie i robi czarny PR przeciwko wszystkiemu, co jest liberalne, postępowe, nowoczesne, europejskie.
Znajdźmy jego czułe punkty.
Pierwszym zadaniem Tomka jest zniszczyć taką fitness blogerkę. Okazuje się, że jest w tym świetny. Niszczy ją.
Jestem zmuszona zawiesić swoją działalność.
To ile ludzi się ode mnie odwróciło w tym
Spróbowałabym tych łez.
Następnie niestety wychodzi na jaw przed tą rodziną postępową, że on już nie jest na studiach prawniczych.
A nas potraktowałeś w sposób niedopuszczalny.
Jest tam w tych oczach Danuty Stenki takie, wiecie, kobiece, zranione serce, jednocześnie no straszna otwartość od razu, delikatnie mu mówi, że postąpił niewłaściwie, jednocześnie niestety rzutuje to na relację z tą dziewczyną i ona praktycznie przestaje istnieć. Nasz główny bohater dowiaduje się, że ta rodzina postępowa ma związki z sztabem wyborczym takiego polityka. Oto ten polityk.
I last but not least, ostatnia nadzieja dla naszego miasta, Paweł Rudnicki.
Czy powinna Warszawa otwierać się na uchodźców?
Słuchaj, wydaje mi się, że już jest otwarta. Oczywiście trzeba pamiętać o bezpieczeństwie, natomiast nie możemy być ksenofobami.
I w tym momencie zawiązuje się tak naprawdę główna akcja filmu. Okazuje się, że nasz Tomala, hop, który wylatuje ze studiów, generalnie no taki nie nadąża za niczym, jednocześnie robi największą intrygę w historii świata, jaka powstała. Mianowicie
Ja do pana Rudnickiego.
Witamy w drużynie.
staje się bardzo szybko jedną z wiodących osób w tym sztabie, czyli wiecie, no prawicowy chopek, który nie za bardzo w ogóle nadąża za tym nowoczesnym światem, jednocześnie zyskuje zaufanie lewicowego polityka, całego jego sztabu
Jak te programy w sztabie zostały?
Spokojnie, ja to ogarnę.
Bardzo ci dziękuję. Gdyby nie ty, nie byłoby mnie tutaj dzisiaj.
i szybko staje się tam taką no prawą ręką, prawą swoją drogą, nomen omen, prawicową prawą ręką tego lewicowego polityka. Jest odpowiedzialny tam za organizację różnych rzeczy, generalnie trzyma rękę na pulsie, jednocześnie od drugiej strony w internecie szykuje masakryczną akcję. W jakiejś grze komputerowej komunikuje się z prawicowymi środowiskami.
Europę zalewają islamskie hordy zagrażające fundamentalnym wartościom, na których oparty jest nasz świat.
Jeszcze chętnie pokażę taką scenkę, jak w tej firmie PR-owej zajmującej się czarnym PR-em prawicowym przeciwko środowiskom liberalnym, jak tam traktuje się ludzi, między innymi dziewczynę z tatuażem.
A ty co tu jeszcze robisz? Indiańska squaw. Niektórzy są stworzeni do kopania.
Wiecie, rozumiecie. Wypisz, wymaluj, po prostu każdy polski konserwatysta tak odnosi się do kobiet. No przecież to jest jasne. Wszyscy jesteśmy tego świadkami wszędzie, w miejscach pracy, na ulicach, wszędzie każdy wie, że przecież tak jest. W tej postępowej rodzinie z Warszawy zobaczcie, w jaki sposób składa się życzenia córce podczas takiej wykwintnej imprezy urodzinowej.
Siły ciemności zagrażają Europie. Trybalizm, nacjonalizm, autorytaryzm zagrażają fundamentalnym wartościom, na których zbudowany jest nasz świat. Dlatego życzę ci, kochana Natalio.
Ojciec, składając życzenia córce, wykorzystuje doskonałą okazję, żeby wygłosić taki manifest, powiedzmy. Natomiast nie przejmujcie się, na szczęście na imprezie jest jedzenie wegetariańskie i bezglutenowe.
Słuchajcie, bawcie się. Jedzcie, jest wegetariańskie, jest bezglutenowe.
Powiedziałem wcześniej, że nasz Tomala knuje tą wielką intrygę, żeby doprowadzić do pewnej masakry, natomiast oprócz tego robi po prostu czarną kampanię PR-ową naszemu politykowi, w którego sztabie już pracuje, podszywając się pod progresywnego lewicowca i idzie mu to dobrze. Mianowicie jakby rodzi islamofobię w faszystach w Polsce. Wiecie, no, cała Polska pełna faszystów. On rodzi islamofobię przez jakby takie zabiegi.
Jakieś hasło wymyśl.
Rudnicki chce... Rudnicki zaprasza ich do Europy.
Jeżeli ty, mój drogi widzu, nie jesteś do końca pewien, czy Polska powinna przyjmować młodych muzułmańskich mężczyzn bez żon i dzieci czasami, żeby tutaj rozpoczynali nowe życie, albo z żonami i z dziećmi, to większego znaczenia nie ma. Masz jakieś wątpliwości, czy to jest świetny pomysł, to znaczy, że padłeś ofiarą internetowych manipulacji faszystów i hejterów. Nasz tutaj prawicowy chłopek roztropek, jednocześnie absolutny geniusz intryg, nawiązuje też kontakty w strzelnicy.
Trzeba zabić szpiega.
Zajebiście, co?
Pan Komasa, który jest reżyserem tego filmu, no jakby uznał, że to jest też właściwy moment, żeby pokazać, jak w środowiskach prawicowych wygląda nocny stróż. Pije piwo i ogląda pornografię. To jest ważne, słuchajcie. To jest dosyć ważne w całej tej historii. Tomek oprócz szerzenia hejtu w sieci potrafi też doskonale szerzyć hejt w realu.
O, no i proszę, w końcu ktoś, kurwa, pan Kaziu uratował nas od tej lewackiej kurwy, wielkie brawa!
Tomkowi udaje się w internecie aktywować takiego prawicowca oszołoma kompletnego, który zadaje takie pytania na konferencji naszego postępowego polityka.
Bo proszę powiedzieć, pański ojciec w styczniu 76 roku zapisał się do partii.
Nie widzę związku z tematem.
Ale nie, bo pański ojciec był przedstawicielem aparatu
Przepraszam, gdyby zechciał...
Przepraszam bardzo,
represji.
jak brzmi pytanie?
Już formułuję. Pański ojciec należał do partii, tak?
O co chce pan zapytać?
Ale
Czyli pamiętajcie na wszelki wypadek, jeżeli ktoś kiedyś w Polsce powie coś o lustracji, o tym, żeby no jednak sprawdzić, co kto robił za komuny, to to prawdopodobnie również jest wynikiem faszystowskich działań online'owych. Nasz prawicowy Tomek, oprócz tego, że szerzy ultrasprawnie hejt w necie, szerzy go wśród ludzi i jednocześnie knuje absolutną masakrę, umie też manipulować samym politykiem. Uwaga, uwaga, postanawia go uwieść.
Może wyskoczylibyśmy na jakieś jedzenie w wolnej chwili? Pijemy i tańczymy!
Ja tylko to pierwsze.
Ten polityk, no to jest homoseksualista, progresywny, dowcipny, od razu mu oczywiście to wybacza.
Co mi strzeliło do głowy z tym klubem?
Daj spokój. To nie jest twoja wina.
I taka mini aferka, że no w internecie pokazują się zdjęcia tego polityka, kończy się tylko tym, że prawicowi faszyści gdzieś tam w internecie się burzą, ale cała lewa strona, oczywiście no normalni ludzie tacy postępowi w ogóle to pomijają i jest super. Generalnie trochę funku trzeba puścić i
Tylko że zrozumiałem, że tutaj nie chodzi kurwa o mnie, tylko o tych wyborców, którzy wierzą we mnie, wierzą w świat oparty na rozsądku, kurwa, i sprawiedliwości. Świat bez populizmu i zła.
Tomek dowiaduje się, że ta jego love wyjeżdża za granicę i w tym momencie jego hejt się potęguje. Postanawia rozładować swą złość, organizując własnoręcznie niemalże marsz poparcia dla postępowych środowisk i marsz w tym samym dniu, w tym samym miejscu faszystów. Tworzy bardzo dużo kont, tutaj zaprasza tych z tęczami, wszyscy tam love, fajnie jest. Jednocześnie zaprasza faszystów i doprowadza do tego.
Robert, nie pchaj mi się tu.
Pozwólcie nam przejść!
Robert!
Postępowi warszawiacy nie dadzą się tak łatwo wyprowadzić z równowagi.
Słuchajcie, nie dajmy się, dobrze?
No nie dajmy się, no.
I właśnie chodzi o to, żeby nas wyprowadzić z równowagi. Nie dajmy się.
I to są ludzie, no ludzie renesansu jakby, ludzie głębocy, ludzie o bardzo wysoko rozwiniętym człowieczeństwie, co jest udowodnione w każdej scenie. Danuta Stenka, te miny, to są ludzie strasznie empatyczni, mądrzy, szeroko myślący. No wiadomo, że osoby po drugiej stronie tego całego spektrum światopoglądowego to są już takie betoniki. Tomek nasz Tomala tutaj odkrywa, że pierwotnym inicjatorem tego całego hejtu, takiego zmasowanego, bardzo inteligentnego hejtu w internecie przeciwko naszemu lewicowemu, postępowemu politykowi Maciejowi Stuhrowi, za tym wszystkim stoi jego przeciwnik polityczny, ultraprawicowy polityk z jakiej partii?
Witam naszych widzów w dzisiejszym wydaniu programu, a są z nami pan Paweł Rudnicki, Unia dla Przyszłości, a także senator Godnych i Solidarnych Maciej Szozda.
Jak pan założy rodzinę, to wtedy pan będzie ojcem i wtedy co wy właśnie odwracacie jak kota do góry nogami.
Tomek nawiązuje z nim kontakt, jednak kończy się to tak.
Jeżeli jeszcze raz tu przyjedziesz, to ci głowę upierdolę.
Lepiej się trzymać z daleka od faszystów. Paweł jednak już tak naprawdę nie pracuje do końca dla niego, on już ma swoją własną misję. To jest misja, w której napędzony jest skrajnym hejtem spowodowanym odrzuceniem przez te środowiska postępowe, jak również odrzuceniem przez tą dziewczynę. To, co się w nim nagromadziło, w tym naszym prawicowym Tomali. Ten hejt bierze górę i stwierdza, że przeprowadzi do końca swoją akcję. Cała akcja polega na tym, że podczas jakiejś takiej imprezy wyborczej, dużej z pompą imprezy wyborczej, ma się pojawić nakręcony przez naszego Tomka, bo to jest człowiek, który po prostu ogarnia wszystko z każdej strony, prawicowy, skrajny jakiś absolutnie prawicowiec, który zamierza ich tam pomordować wszystkich.
Na szczęście niebawem będziesz miał okazję, żeby naprawić swój błąd. Dotrzymasz obietnicy, prawda?
Tomala kradnie dla niego broń ze strzelnicy i akcja się udaje. Pół postępowej Warszawy, tej otwartej, tęczowej, dobrej, fajnej, no ludzi po prostu XXI wieku jest pomordowana. W ogóle no krew się leje, Tomala tam już nieważne, cała ta intryga końcowa nie ma większego znaczenia. Generalnie chodzi o to, że Tomala to jest chyba Joker. Czy to dzieło to jest szmira? Nie, to jest całkiem fajnie i sprawnie nakręcony, dwugodzinny spot reklamowy pewnych środowisk politycznych. Jakaś tam ekipa pisze scenariusz. Czy oni wszyscy wiedzą, co tworzą? Na 100%, no przecież to nie są głąby. Tworzymy jakiś obrazek, który powie społeczeństwu, jak jest i wszyscy wiemy, że tak nie jest. No przecież oni nie są durniami, co chodzą w innej rzeczywistości niż, nie wiem, my wszyscy. Chcą, należą do środowisk, które chciałyby, żeby społeczeństwo wierzyło, że tak właśnie jest. Konserwatyzm to jest zaściankowość, wąski betonik, faszyzm. Liberalizm, czy tam tęcza, progresywizm i wszystko, Unia Europejska ogólnie naprawdę z otwartymi ramionami. To jest fundament w ogóle człowieczeństwa i to jeszcze dałoby się łyknąć, bo to jest opinia. Można formułować taką opinię. Natomiast rysując obrazek, w którym na przykład hejt w internecie, słuchajcie, od czasu kiedy ja obserwuję internet, sok z buraka na przykład, kto zna? To jest tak naprawdę przekroczenie pewnego Rubikonu, tak? Granicy pewnej przekroczenie w stworzeniu brudu internetowego, takiego syfu, prawdziwej nienawiści. Jakie środowiska zapoczątkowały sok z buraka? Komasa doskonale wie, co robi. Na 100%. Ja w ogóle nie wiem, co to jest za pana, natomiast całe to środowisko, które tworzy ten film, doskonale wie, co robi. No i zaczyna się casting. Dzwonią po aktorach, czy tam się spotykają, nie wiem, jak to przebiega. I co taki aktor myśli? Stuhr, Stenka, inni tam jakieś super gwiazdy.
No, czyta scenariusz. I co on tam widzi?
Płody, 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 wrzucam was do wody, jestem wiecznie młody, płody, płody, płody.
Albo świadomie myśli sobie, wow, super, po prostu ten film tak właśnie jest. Faszyści, łysi z flagami polskimi niszczą wszystko, co piękne,
Byłabym na styk, gdyby nie śmierciożercy.
Kto?
Europa biała albo bezludna.
A, widziałam. Straszne.
a ci drudzy są dobrzy i ogólnie rzecz ujmując, tak, to jest prawda, ja w tym wezmę udział. W ogóle fajny film, robotę jakąś też załapię i kasę zarobię. No to znaczy, że są głupiutcy. Albo świadomie myślą sobie, wow, kawał po prostu, kawał wpływu na młodych i nie tylko na młodych, bo zaraz do tego dojdziemy. Tutaj celem, wbrew pozorom, w porównaniu do innych socjotechnicznych zabiegów na polskiej młodzieży, tutaj pierwotnym celem chyba nie jest pranie mózgu polskiej młodzieży, ale zaraz do tego dojdziemy. I co taki aktor myśli? Zgadza się, czyta scenariusz i zgadza się wziąć w tym udział. No więc przepraszam wszystkich, ja nie chcę być w ogóle tutaj niemiły, natomiast albo jest głupiutki i myśli sobie, to jest kino kryminalne, takie jakby, no, fajne kino. Albo wie, że to jest dwugodzinny spot reklamowy pewnych środowisk. W jednej i w drugiej sytuacji to dobrze o nim nie świadczy. Ja już za bardzo nie poważam aktorów, którzy wzięli udział w tym dziele. Film zdobył jakieś tam nagrody. Tutaj jedna z recenzji. Tytuł recenzji to jest Haters Gonna Hate. Wiecie, rozumiecie. Michał Walkiewicz ją napisał, tę recenzję, i tutaj między innymi pada takie zdanie. Pytanie o aktualność hejtera rozbraja się w zasadzie samo. Wystarczy spojrzeć na to, czym oddycha światowe kino. Natomiast dochodzę teraz do jeszcze jednej tezy. Wbrew pozorom, chyba w tym filmie nie chodzi o to, żeby wyprać mózgi polskiego społeczeństwa, nie tylko. To jest pewna wizytówka, jaką Polsce te środowiska chciały wystawić za granicą.
Bardzo dziękuję.
Zagraniczne media lewicowe wystawiły wysokie oceny temu filmowi. Pokazuje prawdę o Polsce. Pokazuje naprawdę, jak się rodzi hejt, faszyzm, postawy tego typu. I według mnie to był pierwotny cel tego filmu, żeby pewną wizytówkę Polsce na zewnątrz wystawić. Drugi cel, pewnie na równi, wyprać mózgi tych, którzy chcą jakby chłonąć takie treści. I teraz rzeczywistość taka, że największe źródło takich pomyj, brudu był na soku z buraka. Na Twitterze są takie ekipy jak Silni Razem. Wiadomo, z jakim środowiskiem politycznym to jest powiązane. Tam jest żyg, to jest najbrzydsze, co w ogóle można spotkać w internecie. To są środowiska określone. Natomiast nakręćmy jeszcze film, Z którego będzie wynikało, że hejt w internecie, haters gonna hate, to są właśnie takie przegrywy życiowe, prawicowe, które nie mogąc dostać się jakby do tej elity postępowej i jakby będąc odrzucony przez tam piękne postępowe kobiety, zaczynają frustraci właśnie tacy biedni tworzyć takie konserwatywne treści. Słuchajcie, gdyby taki film powstał 20 lat temu, każdy widz by wymiotował. Od razu by widział, że to nie jest... Ja nie wiem, jaka jest definicja filmu, to by musiał ktoś mądrzejszy znaleźć. Ja nie wiem, co to znaczy film, ale to chyba nie jest to. I tak jak mówię, jeszcze z 20 lat temu każdy by od razu wymiotował, niezależnie od poglądów. Że to jest sieczka, to jest propaganda, to w ogóle nie jest film. Natomiast dzisiaj no, są zachwyty, nie? Dużo ludzi uważa, że obejrzało kawał dobrego kina. A to, że sobie z tego zapamiętasz, że wszystko konserwatywne to jest naprawdę faszyzm, wszystko postępowe to jest już naprawdę człowieczeństwo na najwyższym poziomie. Facet, który pracuje w strzelnicy, pije browar i ogląda pornografię, ludzie postępowi są na wernisażach i wspaniałych koncertach. I tak dalej, i tak dalej. Sieczka socjotechniczna najwyższej próby. Do wszystkich aktorów, którzy w tym wystąpili, jeśli jakimś cudem taka wielka gwiazda trafi na takiego youtuberka jak ja. Dlaczego państwo występujecie w bardzo długim spocie reklamowym, udając, że to jest film? Dlaczego wystawiacie taką wizytówkę Polsce na zewnątrz, kompletnie nieprawdziwą? Ludzie, kochani, teraz mówię do widzów, dziękuję gwiazdom za uwagę. Czy rozumiemy, że wszystkie fundacje, wszystkie stowarzyszenia, jakieś grupy, które walczą o to, żeby ratować z opresji jakieś grupy homoseksualistów, jakieś grupy chcemy ratować z opresji, środowisko, zwierzęta, cokolwiek jest teraz nowym, nowotworzonym proletariatem na daną chwilę, na potrzebę. W interesie wszystkich tych grup, które tego bronią, leży to, żeby to istniało, tak? Bo gdyby nagle się okazało, że nie ma żadnej opresji, nie ma żadnej opresji na homoseksualistów w Polsce, no to przecież nagle strasznie dużo ludzi traci po pierwsze pracę, pieniądze i cel życiowy. I tak dalej, i tak dalej. Tak? Jeżeli by się nagle okazało, że nie ma aż tak dużego wpływu człowieka na środowisko, mniejsza o to, teraz nie wchodźmy w ekologizm cały, ale gdyby się okazało, że jednak nie niszczymy środowiska w takim stopniu, w jakim oni to przedstawiają i nie grozi nam zagłada ludzkości z tego tytułu już zaraz, no to oni by nie odetchnęli z ulgą, że uff, o to właśnie walczyliśmy, tylko straciliby pracę, sens życia, wizerunek swój, czyli tam całą jakby tożsamość medialną. Więc w interesie tych środowisk jest, żeby na zawsze już istniały te problemy, jeżeli nie na serio, to przynajmniej w percepcji ludzi. I teraz żyjesz w kraju, w którym kogokolwiek spotkasz i powiesz, tu nie ma na przykład homofobii, to on w ogóle będzie uważał, że ty się urwałeś z choinki. Zwłaszcza w środowiskach progresywnych. Jest i to olbrzymia.
Ale gdzie? Kiedy ty widziałeś osobiście? Jak to nie widziałem? Jakiś czas temu na moich oczach tam poturbowali chłopaka. Dobrze. Czy zbadałeś, że to z powodu orientacji seksualnej? Czy patrzysz na statystyki, ile tego jest u nas, ile to jest za granicą? Tezy, że u nas jest jakaś skrajna homofobia, są fałszywe i to bardzo fałszywe. To jest moja teza, bazując na bardziej statystykach niż opinii. Ja w swoim środowisku, dosyć szerokim, nigdzie nie widzę homofobii. W Polsce raczej nie zgodzimy się za szybko na to, żeby związek dwóch mężczyzn nazwać małżeństwem. Na to się raczej zbyt szybko nie zanosi. Natomiast czy to już jest homofobia? Czy trzeba rysować wokół tego obrazek bicia, szczucia? Gdzie? Gdzie i kto? No i teraz oczywiście skrzykną się przykłady. Nie chodzi o to, żeby podać przykład jakiegoś biednego Fabiana, który się źle czuje i mieszka w małej miejscowości. Chodzi o statystycznie. Czy w Polsce jest tego więcej niż w Europie Zachodniej na przykład? Tylko w tym ujęciu możemy mówić, że tu jest jakaś homofobia, jeżeli tego jest dużo więcej w Polsce. Tam oczywiście są progresywne media. W mediach oczywiście geje całowani po rękach. Natomiast na ulicy, czy w Polsce jest tego więcej niż tam? Natomiast w wyobraźni ludzi to jest wszędzie, to jest faszyzm. Wszyscy, którzy mówią, że są patriotami, niszczą, nienawidzą i biją osobę homoseksualną. To jest jasne, to wszyscy wiedzą, to jest wszędzie wokół. Co prawda nie na własne oczy to widzimy, ale wszyscy wiemy, że tak właśnie jest. The Hater nie jest zły, ale to nie jest film. To jest całkiem nieźle nakręcony, dwugodzinny spot reklamowy, wyborczy niemalże, spot wyborczy, bo to w 2018 roku chyba ten film powstał. Generalnie, no, kandydat na prezydenta Warszawy, który mówi o tym, że uchodźcy spoko, flaga tęczowa spoko, jest jeszcze homoseksualistą, no nie mówię, że to tam 1 do 1, ale można by się doszukiwać tutaj jakby pewnych jakby związków z rzeczywistością, to jest spot wyborczy. I teraz proszę wszystkich widzów, żeby po prostu własnych rozumów używali, aby dochodzić do tego, jak naprawdę wygląda rzeczywistość. Jeżeli będziemy ją czerpać z Netflixa, to będą nam w głowie rysować rzeczywistość ludzie, którzy chcą, żebyś ty uwierzył, że jest jakaś rzeczywistość. Bo gdyby się nagle okazało, że pewne opresjonowane środowiska w ogóle nie są pod żadną opresją, strasznie dużo ludzi w Polsce straciłoby pracę, tożsamość, całą swoją agendę, cały swój pomysł na swoje istnienie. Więc oni właśnie będą pierwsi dążyć do tego, żeby w głowach społeczeństwa, przynajmniej części, która łatwo łyka takie rzeczy, istniały te problemy, istniała ta olbrzymia opresja, rzekomo. To była taka moja recenzja spotu wyborczego, spotu reklamowego pewnych środowisk pod tytułem The Hater. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli dotrwaliście do końca, to jestem w ogóle w szoku. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Na razie.